Hejka kochani, dzisiaj pada, ale mimo wszystko w ramach takiej rozrywki postanowiłam przeczytać naszym pluszaczkom i wam wszystkim, którzy mnie oglądacie, bajeczkę, którą dostałam od fajnego kotka Lemonka. Bajki Pera Ulta, tak się nazywa książeczka, a bajka Niedorzeczne życzenia. A moim gościem, pomocnikiem dzisiaj jest Bodzio! Witaj, baranku! Baranek to od Mieci naszej, tak, widzieliśmy się z Miecią. Wiem, że tęsknisz, tak wiem. Już niedługo szykujemy paczuszkę, pojedziesz do domciu, tak. A teraz usiądź, kochany, i potem mi pomożesz w recenzji takiej opinii. Co tam ja przeczytałam? Sama jeszcze nie wiem, co to będzie. Zaczynam. Pewnego razu żył sobie biedny drwal, który wiódł nędzne życie. Będąc tak bardzo nieszczęśliwym, poskarżył się Bogu na swój los. Nagle pojawił się przed nim Jupiter z piorunami w rękach. Biedny drwal śmiertelnie przeraził się Boga i padł na kolana. Nie bój się, powiedział Jupiter. Przybyłem tu po usłyszeniu twoich narzekań. Spełnię trzy twoje życzenia i od ciebie zależy, jakie one będą. Zastanów się więc, zanim je wypowiesz. Po tych słowach zniknął. Drwal szczęśliwie powrócił do domu, wciąż myśląc o trzech życzeniach. To poważna sprawa, pomyślał w duchu. Muszę poradzić się żony. Gdy wrócił do chatki, od progu krzyknął. Jesteśmy prawie bogaci, a nasze życie będzie pełne radości. Wszystko, co musimy zrobić, to wypowiedzieć trzy życzenia. Jego żona nie mogła zrozumieć, co jej mąż chciał właściwie powiedzieć. Poprosiła, by to wyjaśnił. Drwal opisał całe zajście, jakie miało miejsce w lesie. Usłyszawszy o trzech życzeniach, jego żona była szczęśliwsza od niego. Zaczęła snuć tysiące planów. Nagle powiedziała do męża: Mój drogi, musimy przemyśleć sprawę bardzo ostrożnie. Pozwól nam odłożyć nasze pierwsze życzenie na jutro. Masz rację, moja droga, odrzekł drwal. Siadając na krześle przed kominkiem powiedział: Chciałbym, byśmy mieli porządną porcję kiełbasek. Byłoby wspaniale. Gdy wypowiedział te słowa, jego żona zobaczyła długi jak wąż pęto kiełbasek zmierzające ku nim z kominka. Krzyknęła zaskoczona, ale uświadomiła sobie, że oto zostało spełnione pierwsze życzenie jej męża. Poirytowana jego głupotą zaczęła krzyczeć na niego: Jesteś taki głupi, życzyłeś sobie królestwa. Nie życzyłeś sobie królestwa, diamentów i kosztowności, tylko pęto kiełbasy.
Niestety, powiedział mąż, popełniłam błąd. Nagle wypowiadając te słowa, następnym razem zastanowię się, zanim wypowiem życzenie. Tak, tak, powiedziała żona. Teraz wypowiesz wspaniałe życzenie, bo to poprzednie dowodzi tylko, że jesteś osłem. Mąż bardzo się rozzłościł na taką obelgę. Nie znoszę, jak mnie obrażasz, powiedział. Życzę, by ta kiełbasa zawisła w końcu z końca twojego nosa. Gdy wypowiedział te słowa, kiełbaski zawisły na nosie żony. Kobieta przerażona sytuacją coraz głośniej krzyczała na niego. Przeszkadzało jej to w mówieniu, więc mąż był zadowolony, że została ukarana. Wypowiadając ostatnie życzenie, mogę nadal uczynić się królem, powiedział do siebie, ale muszę również pomyśleć o królowej i jej nieszczęściu. Nie byłoby dobrze, jeśli miałaby siedzieć na tronie ze swoim nowym kilometrowym nosem. Musi zdecydować, co woli, czy być królową z takim nosem, czy żoną drwala. Jego żona powiedziała mu, że nie ma zamiaru wyrazić jakichkolwiek życzeń i woli żyć szczęśliwie w biedzie. Dodała również, że w przyszłości nigdy nie będzie miała bogactw, diamentów i wyszukanych strojów, o których śniła, lecz pozostanie sobą. Jeżeli ostatnie życzenie uwolni ją od przerażającej kiełbaski na nosie. Wobec tego drwal wypowiedział trzecie życzenie, zgodnie z jej wolą. Kiedy się spełniło, oboje byli szczęśliwi. Nie mogli pozostać zwykłymi ludźmi. Przestali też narzekać na swój los. Koniec. Koniec takiej bajki. <laughs> Dosyć taka śmieszna, no taka, wiecie, jak życzenia trzech rybek, nie? Pamiętacie? Trzy życzenia złotej rybki, o. No tutaj też jak zadziało się jak zadziało. No, trzy życzenia miały być wypowiedziane, troszkę nieprzemyślane. No chodź, o Bodzio, chodź, kochany baranku, chodź. Tutaj kamerka, będziesz na YouTubie. No tak ładnie, wyglądasz ładnie. Także no, wiecie, czasami ktoś jest, że czasami ktoś coś palnie. Tak pan, no ten pan, tak, że no spełniło się, a jak trzy życzenia, no to trzy, więc troszkę powiedział nierozmyślnie, ale też troszeczkę tak, no, wkurzył się na żonę troszeczkę, nie?
No i to tak właśnie z takiej zawiści też troszkę to powiedział, żeby kiełbasa zwisała jej z nosa, nie? Także no, doszło do takiej przepychanki, ona, że jest osłem, bo życzenie zmarnował, tak? A on, że obraża i od razu rzucił słowo. No więc słuchajcie, no, z tego taki jest wniosek. Uważajmy na to, co mówimy. Nie obrażajmy nikogo przede wszystkim, bo nie wiemy, z jaką intensywnością ta osoba po prostu to, czy weźmie do siebie, czy oleje. Z reguły coś tam ludzie to zostaje jednak w pamięci, mimo wszystko. I no niestety, no nie jest to fajne. Ani ten pan tutaj, ten mąż, no bardzo tak troszeczkę, no nierozsądnie. Ona też nierozsądna, od razu jesteś osłem, tak, już tutaj ten, bo oczywiście trzeba tutaj jak och jach, ale tutaj chodzi o coś innego w tej książce. Nie o życzenia, ale o relacje, o wspólny dialog, który no niestety jest tutaj bardzo taki toksyczny wręcz. Bodzia, a ty co tutaj myślisz? Dobrze mówisz. Dobrze. Dziękuję ci, kochany. Cieszę się. Nie wstydź się. Nie wstydzę. Dobrze, dobrze się cieszę. Jak coś, to mów. Z tego względu, że też no niefajne relacje, gdyż przeszkadzało jej to w mówieniu. <clears throat> Tak zwisająca kiełbasa z nosa, więc mąż był zadowolony, że została ukarana. No nie jest to fajne, no jak dzieci się zachowują, tak? No to no ja rozumiem, że jest to bajka, tak? Ale my też jako dorośli też powinniśmy coś z bajki brać. Niekoniecznie tutaj chodzi o spełnianie życzeń, tak? Tylko chodzi tutaj o wypowiadanie słów do innych osób. Także jak to może się zadziać i czym to się może skończyć? Uważam bajkę nawet za lekko drastyczną. Śmieszno, drastyczną. W końcu, no wiadomo, ona zrezygnowała, że jednak no, woli nie mieć nosa kiełbasianego i żyć normalnie w biedzie, tak? Uwolni się od tej kiełbasy. No, wiecie, fajnie, fajnie tu zakończenie, <laughs> ale nie wiem, ponieważ oni tacy są, że lubią sobie dopiec, czy potem ona by nie wspomniała. Albo wspominała, że kiedyś tam miałeś życzenia, ty głupi, ty taki, ty taki. No właśnie, są takie osoby, które no niestety niszczą się wzajemnie.
I albo to znoszą i żyją w takim czymś, bo lubią, nie wiem, dla mnie to jest niepoważne. Albo no niestety, no różnie się to może skończyć. No taka troszkę, niby na początku się czytało, że wesoła, ale jeżeli patrząc z drugiej strony, to jest to taka przykra, smutna bajka. Tak dogłębnie patrząc już. Prawda? Tak. Ona jest niedorzeczna. Nie. No właśnie. No dobrze, kochani. Tym akcentem naszym, bo z Bodziem razem kończymy dzisiaj chyba dzionek już. Niedługo się kładziemy spać, bo słuchajcie, leje ciągle, takie mamy lato okropne. No nic. A my życzymy wam dobrego wieczoru, wyspanej nocy i jutro słoneczka. Dobrej nocy. Pa! Cześć!